Dzień dobry, witam serdecznie. W trójkącie prostokątnym dane są długości boków wtedy. Przeciwprostokątna to jest 5 pierwiastków z 3. Przyprostokątna leżąca przy alfa kącie jest 5, a przyprostokątna leżąca naprzeciwko kąta alfa jest 10. Sinus alfa to jest stosunek przyprostokątnej leżącej naprzeciwko kąta alfa, czyli 10, do przeciwprostokątnej 5 pierwiastków z 5. Tu skrócimy na 5 będzie 1, tu na 5 będzie 2, czyli mamy 2 pierwiastki z 5, ale musimy wyciągnąć niewymierność, czyli mnożymy przez pierwiastek 5, kochani, licznik i mianownik. Wtedy uzyskujemy tutaj pierwiastek z 5 razy pierwiastek z 5, to jest po prostu 5, a w liczniku mamy 2 pierwiastki z 5. Dlaczego pierwiastek z 5 razy pierwiastek z 5 jest 5? Bo 5 razy 5 jest 25, pod pierwiastkiem, no to to jest 5. I teraz, czy mamy taką wartość dla sinusa alfa gdzieś? Nie, nie ma. No to liczymy kosinus, a kosinus alfa to jest stosunek przyprostokątnej będącej przy kącie alfa, czyli 5 przez 5 pierwiastków z 5, bo to jest stosunek przyprostokątnej leżącej przy kącie alfa do przeciwprostokątnej. Piątki się skracają, tu jest 1, 1, czyli mamy 1 przez pierwiastek z 5. No i znowu mnożymy razy pierwiastek z 5, licznik i mianownik. Dobra, tutaj to już zamarzę, żeby nie było ten. 1 razy pierwiastek z 5 jest pierwiastek z 5 i pierwiastek z 5 razy pierwiastek z 5, tak jak tutaj już liczyliśmy, to jest po prostu 5. I to jest wartość kosinusa, ta odpowiedź jest prawidłowa. Dziękuję za uwagę.